Szanowni Państwo, już za 2 dni Marsz Niepodległości, a my w Ruchu Narodowym z tej okazji przygotowaliśmy dla Państwa coś szczególnego. Zachęcamy do tego, żeby wejść na stronę internetową www.ide11.pl. To, co macie w opisie tego filmiku, żeby wejść na tę stronę, żeby dołączyć do wirtualnego Marszu Niepodległości. Dlaczego to przygotowaliśmy? Ano dlatego, że niektórzy z Państwa ze względu na obostrzenia wprowadzone przez rządzących, czy ze względu na to, że są w kwarantannie, zamknięci w domach, czy też ze względu na to, że boją się wychodzić, wyjeżdżać tego dnia z domu, żeby nie narazić swoich najbliższych, mają jakichś seniorów w domu. Dla tych wszystkich z Was, którzy nie będziecie w stanie być w Warszawie tego dnia, właśnie przygotowujemy tę inicjatywę ide11.pl i w ramach tej inicjatywy zachęcamy, żeby się zapisać do wirtualnego Marszu Niepodległości, śledzić z nami Studio Niepodległości, które będziemy tego dnia prowadzić na swoich kanałach właśnie na tej stronie i żeby razem z nami również potem przeżywać te dziesięciolecie już Marszu Niepodległości, ponieważ jeszcze w tym miesiącu ukaże się nasz krótki filmik, w którym będziemy mówić i wspominać o tym, jak ten Marsz Niepodległości się zaczął, w jaki sposób ta inicjatywa powstała, jak się rozwijała. Powiemy trochę o kulisach tego, co się działo. Zapraszam bardzo serdecznie, ide11.pl. Bądź razem z nami, niezależnie od tego, czy w Warszawie, na ulicach Warszawy 11 listopada 2020, czy tam, gdzie będziesz śledził ten kolejny wspaniały Marsz Niepodległości w swoim domu. Bądźmy razem.